Hej, cześć kochani, witajcie na moim kanale w pierwszym odcinku Back to School. I jest to haul zakupowy z wyprawki szkolnej, najprawdopodobniej pierwsza część. E, więc tak, dzisiaj wam pokażę całą moją wyprawkę szkolną. Dobra, nie całą, jeszcze coś dokupię oczywiście. I będzie to haul z Auchan i z drugiego sklepu, którego na razie wam nie zdradzę. I jeżeli chodzi o filmik z Egiptu, niestety się nie pojawi, ponieważ e, cudowny YouTube nie chce e, udostępnić mi tego filmiku dla was, więc niestety muszę zachować dla siebie, ale wyszedł naprawdę fajnie. E, e, I niedługo na kanale pojawi się filmik informacyjny o zmianach, które pojawią się niedługo na tym kanale. Nie przedłużając, zaczynajmy do haulu zakupowego z Auchan. A więc tak, większość rzeczy właśnie będzie z tej firmy Auchan. I jakbym e, źle wymawiała jakieś nazwy firm, no to przepraszam, ale no. Wiecie, nie wszyscy muszą wiedzieć, jak się wymawia różne firmy na przykład. Dobra. No to nie przedłużając, e, ja coś będę rzucała na fotel, który jest obok mnie, wszystkie rzeczy, które już Wam pokazałam. Ok. A więc tak, zaczynamy od takiego ładnego piórnika z takim kwiatkiem z firmy Auchan. Mam już jeden piórnik, który dalej będę używać, ale uznałam, że potrzebuję jeszcze takich małych piórników. Na pewno mi się przyda. Więc tak, tak wygląda w środku. Jest bardzo pojemny i jest ze skóry. Tu ma taki złoty ekspres, od dołu ładnie wykończony. Dalej. Z firmy Pilot trzy wymazywalne zakreślacze pastelowe. Tak wyglądają. Z gumeczką. Ok. Dalej. Mam tutaj z boku rzecz, którą na, e, zostawię chyba na koniec, bo jest najlepsza i mega się z niej cieszę. Ok. E, Teraz Wam pokażę klej w sztyfcie od firmy Astra. Um, I to jest raczej klej, który będę używać w szkole, ale jeszcze nie wiem. Ok, dalej, przechodząc dalej do klei. E, Klej w taśmie z firmy Donau. I wygląda on tak. Dalej. Gumki z firmy Maped.
Przydadzą się w szkole, wszyscy chyba używają, no jeżeli jest się w młodszych klasach. A, zapomniałam dodać, w tym roku idę do szóstej klasy, yy, więc jeszcze potrzebuję takiej rzeczy na plastykę. Ale już chyba w zeszłym, w następnym roku już raczej nie będę potrzebować. Ale no okej. Dalej. Dwa, dwie rolki um, okładek naklejanych, które mają chronić moje zeszyty um, przed zniszczeniem, bo te zwykłe plastikowe te, e, zakładki cały czas mi się niszczą. Więc okej. To mam takie dwie rolki. A i zapomniałam jeszcze dodać, cały czas mi się o czymś przypomina, e, że chyba zapomniałam. Dobra, nieważne. Chyba o tym już powiedziałam, nieważne. Ale jak coś, no to to jest pierwszy odcinek haulu, który może być jeszcze jeden, ale ten będzie długi, a tamten będzie krótki, więc okej. Dalej. Temperówka z firmy Auchan z pojemniczkiem, taka mała, żeby się zmieściła do piórnika. Okej. Cyrkiel z firmy Herlitz. Um, to jest niemiecka firma, więc na pewno źle wymówiłam. Um, I taki zwykły, klasyczny w pojemniku. Okej. Um, tutaj są klipsy w kolor, ko, kolorowe klipsy, dwanaście sztuk z firmy Auchan. Okej. Dalej, dalej z, film, z firmy Auchan karteczki samoprzylepne, które się przydają przy organizacji zeszytu. W tym roku postawiłam na raczej estetykę moich zeszytów, więc mam nadzieję, że mi się uda i będą ładne. Będzie mi się prościej chyba z nich uczyło. Okej, ale to będzie tylko eksperyment, bo oczywiście nie umiem tak e, prowadzić zeszytu. Tutaj mamy pięć ołówków z firmy Auchan, e, H, B i H B. E, tak wyglądają. Tutaj zwykłe czarne. Od spodu wyglądają tak, od góry normalnie jak, jak ołówki. Ok. Dalej. Zszywacz, taki malutki do piórnika i zszywki. I ten zszywacz ma na dole, ojej, e, pojemnik na zapasowe zszywki. Ok, zamykam i odkładam. Teraz z firmy Bic dwa opakowania długopisów, jedno czarne, jedno niebieskie.
Ok. Teraz z firmy Donau. Trzy taśmy z podajnikiem na taśmę. Ten podajnik zostawię sobie w domu, ale jedną taśmę na pewno wrzucę do piórnika, bo czasami się przydaje. Teraz farby plakatowe z firmy Astra. Przydadzą się na pewno na plastykę dwanaście kolorów. Do dziewięćdziesięciu ośmiu procent naturalne farby, więc fajnie. Ja lubię właśnie takie rzeczy, które nie szkodzą po prostu mm, ziemi, na przykład słomki. Będę sobie niedługo zamawiałam metalowe, bo nie lubię tych plastikowych, bo niestety, ale to niszczy cały świat i to jest masakra. Bardzo nie lubię tego. Teraz bloki. Trzy bloki techniczne. Dwa z firmy Bambino, jeden z firmy Danmark. Ten z Danmark ma sto dziewięćdziesiąt gramów, a te z Bambino mają chwila, sto osiemdziesiąt gramów, więc o dziesięć gramów cieńszy. Jeden i one mają po dziesięć kartek. Tu jest blok rysunkowy, też z firmy Danmark i on ma pięćdziesiąt kartek i dziewięćdziesiąt gramów, więc dosyć cienki, idealny na plastykę. Ok. Tutaj taki set geometryczny. Jezu. Kątomierz, dwie ekierki i linijka. Cyrkiel już tam dalej był, więc idealnie. Pastele olejne z firmy Pentel. dwadzieścia pięć kolorów w standardowej, w standardowym opakowaniu. Pokażę Wam, jak wyglądają w środku. O. Odbija Wam się moja lampa pierścieniowa, którą zawsze chowam, jak przestaję nagrywać, więc jeżeli ktoś z Was, na przykład moja koleżanka, która to oglądał, jak u mnie była, to widziała moją lampkę na biurku, która właśnie tak wygląda, ale mam jeszcze jedną pierścieniową, która jest chowana. Um, Okej. Znowu się odbija. Um, farby akwarelowe? Tak, akwarelowe. Um, z pędzelkiem z firmy Nie wiem jakiej. Yy, nie ma napisane. Nieważne. Okej. Teraz plastelina z firmy Bambino i ma w środku podkładkę na plastykę, idealnie się nada. dwadzieścia cztery kolory. Dalej. Tu są spinacze metalowe, sto sztuk, takie małe z firmy Office. Na pewno mi się przydadzą, już kilka takich mam w domu. Dalej. I jak coś to dalej jest firma, Jezu, sklep Auchan, więc naprawdę duży wybór jest w Auchan, więc naprawdę ym, nie sponsoruję, ale polecam robić tam zakupy, bo wychodzą dosyć tanio. No, chyba że się robi takie zakupy jak ja, no to wychodzi sto, dwieście pięćdziesiąt złotych, ale nieważne. Um, Okej, dalej. Taka plastikowa teczka z tygrysem. Odpinana tutaj na takiego klipsa. O. W środku wygląda tak. Nie ma żadnych przegródek. Dosyć prosto się zamyka. I na pewno mi się przyda w plecaku, bo zawsze mi się te papierowe niszczą. Druga plastikowa, właśnie z tego samego powodu nie mam plastikowych. Papiero-, papierowe, Jezu, papierowych nie mam, plastikowe mam, bo się nie niszczą. Papierowe się niszczą. Tutaj ta jest i poprzednia z firmy Auchan, jak coś. W środku wygląda tak, jak zwykła teczka. Okej. Trzy teczki białe, papierowe z firmy też Auchan. Um, na takie sznurki wiązane. Do lapbooków, do szkoły przydadzą się. Na pewno. Teraz um, zeszyty. Mam bardzo, ale to bardzo dużo zeszytów z firmy Interdruk, ale najpierw Wam pokażę te, które nie są z Interdruka i jest ich trzy. A więc tak, pierwszy Oxford, zeszyt, który na pewno będzie do matematyki, fioletowa okładka, yy, zwykła taka miękka, sześćdziesiąt kartek. Dalej, z firmy Unipap, taki w Monstery, też sześćdziesiąt kartek, kratka. I z firmy Ziemia Obiecana, też taki sześćdziesięciokartkowy zeszyt w kratkę.
Okej. Odłożę sobie je na bok. Teraz dalej. Zeszyty A cztery. A pięć. Dlaczego ja cały czas mylę formaty? Te też były A pięć. Tak? Tak, A pięć. To były A pięć, dalej A pięć, tylko że już z firmy Interdruk. Um, z firmy, ze sklepu Auchan. Um, bo mam jeszcze kilka, ale nie z Auchan. Okej. Okay. Dwa zeszyty lustrzane. Widzicie tutaj kamerę. Albo nie widzicie, nie wiem. Tak średnio ją widać, bo to jednak rozmazuje. Ale nieważne. Chwila. W którą stronę jest kamera? O, tu, je, tu jest mój telefon i obok jest kamera, ale nieważne. Bo kupiłam sobie nową. Jej. E, Okej. Okay. Taki z Interdruka, już mówiłam. W kratkę. E, sześćdziesiąt kartek. Lustrzany, drugi sześćdziesiąt kartek. Z Interdruka też lustrzany. W kratkę. Bardzo ładne, bardzo mi się podobają. Teraz w kratkę też, sześćdziesiąt kartek. Dalej z Interdruka. Taki holo trochę. Um, oczywiście on nie jest taki lustrzany, że wszystko widać i jest holo, holo. Po prostu niby holo. No wiecie, o co chodzi. Z napisem. Bardzo ładny, podoba mi się. Teraz zeszyt też z Interdruka. Nie wiedziałam, że są zeszyty do muzyki, do, do nut z Interdruka, ale jak widać są. Z gitarami, szesnaście kartek. Taki zwykły, klasyczny. Ok. Teraz zeszyt do geometrii albo do czegoś innego, do czego używacie gładkich zeszytów. sześćdziesiąt kartek z takim sukulentem. Na pewno mi się przyda do geometrii. Dwa zeszyty, ostatnie z Auchan, jeżeli chodzi o A pięć. Taki z, z koliberkiem, kolibrem, nie wiem, jak to się odmienia, w linie, osiemdziesiąt kartek. I drugi osiemdziesiąt kartek. Miałam kiedyś taką teczkę, ale mi się rozwaliła. No, bardzo mi się podoba ten wzór, jest taki ładny. Nie wiem, jak to określić, ale ładny. Nie jest ani dziecinny, ani taki dla dorosłych, jest idealny dla mnie, bo ja lubię takie właśnie ładne zeszyty. osiemdziesiąt kartek w kratkę. Standard. Jezu, jaką kratkę? W linię.
Ech, za dużo tych zeszytów w kratkę. Okej. To by było na tyle z zeszytów A pięć z Auchan. Ale mi się odbija światło od tego. Ale nie. Okej. Teraz zeszyty A cztery z firmy Interdruk. Też z Auchan. Pierwszy taki może mi się przydać do angielskiego. W kratkę. Mam nadzieję, że w tym roku nie będziemy pisać w takich dużych zeszytach na angielski, ale mam w razie czego, żeby nie chodzić tak jak w zeszłym roku do Carrefoura o dwudziestej drugiej, żeby kupić zeszyt do angielskiego, który jest potrzebny na drugi dzień. No ale nieważne. W kratkę sześćdziesiąt kartek. Taki ładny. Okej. I ostatni zeszyt z Auchan. Mm, przyda mi się do hiszpańskiego, bo się uczę prywatnie. Nie mam w szkole hiszpańskiego niestety. No. sześćdziesięciokartkowy, duży, miękka okładka, bo poprzedni już mi się trochę zniszczył. Okej. Ostatnia rzecz z Auchan. Też chyba z firmy Auchan. Chwileczkę. Um, chyba tak, ale naprawdę nie wiem. Um, jest to kalendarz szkolny na rok dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty. Um, naprawdę fajny. Tutaj mam bardzo fajne porady różne wypisane, różne fajne rzeczy dopisane. Naprawdę fajnie będzie mi się to prowadziło, bo w zeszłym roku miałam taki Steiger, który był po angielsku. A że mi się nie chce nigdy tłumaczyć rzeczy to i po prostu jakoś ciężko mi się z niego korzystało. Odrzuciłam go po pierwszym tygodniu szkoły, no więc myślę, że z tym tak nie będzie i będzie mi służył na długo. Okej. Jeżeli chodzi o Auchan, to jest na tyle. Odłożę sobie tutaj rzeczy. Okej. I najpierw rzeczy z Empika. Mam dwie. Nie poszalałam, wiem. Pierwszy standardowy, wszyscy chyba go znają z Empika. Taki zeszyt, jest piórnik.
Wysuwane z ich kolekcji tegorocznej z syrenami. Chyba tak. Okej. Takie ładne. Na pewno mi się przyda na sprawdzian na przykład. To będzie taki mój piórnik tylko na sprawdziany. Żebym nie musiała po prostu wyciągać miliona rzeczy i chować piórnik. Ten miał tutaj piórnik taki malutki, który szybko włożę do plecaka. Wyjmę najpotrzebniejsze rzeczy i tyle. Okej. Druga i ostatnia rzecz z Empika. Jak coś to jest z firmy Empikowej, więc no. Kosztował siedem złotych niecałe. Tutaj zakreślacze pastelowe. Kocham pastelowe zakreślacze. Bardzo, bardzo je lubię. I jest ich sześć sztuk z firmy Paper Dot. Myślę, że będą mi służyły. Mam nadzieję, że jeszcze znajdę te z firmy um, Stabilo. Tak, Stabilo. Bo też mi by się przydały, ale na razie mam tylko te z Paper Dot. Okej. Z- Teraz zeszyty z Interdruka ze sklepu Excellence Office. Są to dwa zeszyty zapachowe. Nowość. Jak się patrzę właśnie tutaj w to miejsce, to ten pachnie cytrynowo, a ten czekoladowo. Tak bardziej kakaowo, ale on cały czas pachnie. Ten nie pachnie, bo trzeba go poczuć, ale ten cały czas pachnie, do, dosłownie. Kartki też im pachną delikatnie, ale pachną. Z Interdruka. Bardzo ładne zeszyty w sumie. Przydadzą mi się i one są w kratkę i mają sześćdziesiąt, sześćdziesiąt kartek. Kosztowały cztery pięćdziesiąt, ale w innych sklepach na pewno by były tańsze, bo Excellence Office to jednak jest dosyć drogi sklep, nawet droższy od Empika, bo jest to sklep papierniczy i to tak na poziomie. Okej. Ostatni, e, już trochę zniszczony zeszyt z Interdruka, taki marmurowy, zniszczony, ponieważ tu ma zagiętą okładkę. On wcale nie jest taki młody jak te wszystkie inne zeszyty, bo on ma już rok. Miałam go używać w zeszłym roku szkolnym. Koleżan- przyjaciółka mi przywiozła z działki.
Bo ona ma działkę w innym mieście, to ma właśnie taki papierniczy i mi kupiła taki zeszyt, bo wie, że lubię marmurki. No, wkładka dziewięćdziesiąt sześć miał kartek, ale ma teraz z osiemdziesiąt pięć może, bo kilka wyrwałam, bo mi się przydawał trochę ten zeszyt, ale uznałam, że może go użyję w tym roku. A jak nie, to będzie mój po prostu na zapiski do uczenia się. Naprawdę fajny zeszyt. W miękkiej okładce, jak widzieliście, nie mam zeszyta, zeszytu. Jezu, jakiego zeszyta? Ludzie, zeszytów w twardej okładce. Tylko ten kalendarz szkolny mam w twardej, ale też to zeszytu nie mam. No, to jest taki złoty marmur. Okej. Okay. Mam nadzieję, że wam się podobał filmik. Jest trochę długi, ale mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, piszcie e, wasze propozycje na kolejny filmik Back to School w komentarzach. Dawajcie łapki w górę, subskrypcje. No. Okej. Pa!